Siema, siema, albo się nie ma. Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta na modach, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Lecimy oczywiście jak z menu zawsze. Tutaj możecie zauważyć, że mam se testy modów, bo se testowałem tutaj Creative Mod czy Cheats. Ale my będziemy grać na y, modach z widzami. O. Ja poza nagrywkami robiłem trochę rzeczy, bo w sumie chciałem się już dokopać. Jak zacząłem w dół się kopać, to się dokopałem. E, Nie wiem, czy wam mówiłem, ale y, dodałem plugin, który dodaje mm, gravestone'y, znaczy te... E, no to na końcu języka. Y, groby, o. Groby, na których się właśnie y, y, ginie i tam są itemy i tam możesz je odzyskać i tyle. E, też może inaczej wyglądać wszystko, bo zmieniłem sobie e, shadery. Nie na jakieś nowe super, ale miałem je już, tylko y, to są Sildursy, te co zawsze lubiłem. Bo na tamtych y, bardzo niefajne było to, że lagowało. A czy że światło było zepsute trochę. Jak nagrywam, zauważyłem, że moje F P S są mniejsze. Ale dobra. Myślę, że ten, te shadery są lepsze, bo światło na pewno jest wyraźniejsze, a nie takie, że było ledwo widoczne czy coś. I to już można zauważyć, że są schody. Ja już w sumie sam nie pamiętam, co zmieniłem, ale no. Są schody, bardzo długi tunel w dół. Eee, no. Mam diaksy właśnie, bo yy, to było tak, że no, że chciałem już po prostu mieć, bo możemy teraz iść na Atuma, do Atuma i yy, chociaż nie no, tutaj może do Twilight Forest, bo Atum nie wiem, jak tam działa wszystko, a ten, a Twilight Forest trochę wiem. Może być tak, że po prostu że po prostu zdechnę tam totalnie. To już co zrobiłem obsydian. O, tu, tu umarłem. Dokładnie w tym miejscu. Kupałem. Bo jest taka roślinka, Fate. Yy, czekaj, już wam pokazuję. Fate Leaf yy, z Dungeon Tactics. I jak na nią próbujesz, jak spróbujesz z nią niszczyć, to ci wypa- y, to ciebie teleportuje w randomowe miejsce. I możesz totalnie zrespić się w jakimś bloku i zginąć. Więc jest bardzo przyjazne, naprawdę. O, takie efekty są. Ale no.
No tu sobie już kopałem. Właśnie jak kopię się jakieś rzeczy, to jest klaster, czyli i ten klaster trzeba przepalić, żeby był normalny. Więc no, tak to właśnie wygląda. Taka jest moja metoda na kopanie, że trzy kratki odstępu od każdej dziury i sobie kopię. Dokładnie. Hmm. No, chciałbym w sumie trochę diamentów wykopać na odcinku, żeby nie było, ale tak. To trochę jest... Ja nie mogę już przyznać, to diaks, to... No zobaczcie, niby wygląda jak diaks, ale chociaż widać, że to szmaragd. Proszę bardzo. A już myślałam. W ogóle kwarc da się wykopać te, teraz. To tyle rzeczy dodaję. To wszystko z tego ta Dungeon Tactic. Bo niby jeszcze yy, ten ruda, znaczy no, sztabka istnieje. Ale tak jakby nie wiem, jak ją zdobyć. Znaczy, no dobra, da się ją zdobyć, ale jakby... No dobra, nieważne w sumie, bo no... Nie wiedziałem, jak się tworzy, ale jak y, zrobiłem coś takiego i tu jest u góry smelting, to jest iron cluster, się przepala, ale właśnie iron ore nie mam pojęcia, skąd wziąć, tak jakby. Tu jest już wykopane. Znowu też dostaję obrażenia. Nie wiem, kiedy będziemy mieli najbliższe starcie z jakimś mobem z modów. Ale no, w ogóle żadnych mobów jeszcze nie widziałem. Ja, ja chcę poszukać sobie mobów, żeby nie było, że jakiś świat jest zbagowany czy coś. I trzeba resetować. Bo jeszcze żaden mob mi w niczym nie przeszkodził. Też czekaj, czy jak poza odcinkiem... Jak poza odcinkiem kopałem, to czy miałem takie... Miałem potwory? Nie pamiętam w sumie. Mam łopatę, mam łopatę. To nie wiem, czemu nie kopię łopatą.
Węgiel zawsze się przyda. A da się w ogóle diament skraftować? A diamond. Aha, okej, to nieważne. Czyli się chyba nie da. Nie, nie da się. A szkoda, bo na jednym się dało. E, to chyba na Industrial Crafcie? Ale no jak mówię, ja bym go chyba nie ogarnął. Więc go nie ma. Tak samo jak Buildcraft na przykład. A i tak musiałbym restartować, jakbym miał teraz dodać, więc no. O! A w ogóle czemu miałem F trzy? Słyszałem moba jakiegoś. I tak się wsłuchiwałem, czy przypadkiem mi się nie przewidziało. W sumie przesłyszało. Gdzieś jest lawa. Minimapa może trochę podpowiadać. To teraz nade... O! O nie! Skończyły mi się pochodnie. Cyk. Tu też. Czyli muszę tutaj. No to sprawdzamy, co to, co, co, co to jest. Nie zleci mi na, na twarz? Nie. O. U góry coś jest też lawa. To bieda. Ale to było zdradliwe, ja nie mogę. Ty, dobrze, że mam tą butlę, butelkę. Wiadro z wodą, bo było trochę niefajnie. O, teraz na przykład tak zrobię. Oj, nice. Kolejny emerald. Ej, czyli ja jestem teraz pod biomem yy, górzystym, tak? Pamiętam, że właśnie na takim biomie są te wszystkie... O, widzieliście? Nawet jak podejdę, to mnie tepa. Eee, tylko gdzie byłem? A to niedaleko. Ta minimapka mega pomaga. Albo na przykład zobaczcie, zrobiłem sobie tak checkpointa, bo właśnie mnie teleportowało ciągle. Który to, to jest stopień, czyli niżej? Nie, wyżej, wyżej.
Naprawdę jest takie zdradliwe. E, żeby tego uniknąć, trzeba kopać pod tym. I to jest Fade Rose, tak? Tak, Fade Leaf. O nie, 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 ja... No tego trzeba unikać, bo naprawdę tak łatwo można zginąć przez to. Muszę zaznaczać sobie drogę, bo zaraz się zgubię. Dobra, tutaj. O, co ja tam widziałem? Aha. To nieźle. Mega dużo tego ogólnie. O, to mnie spowalnia. Ile? Aha. Glown jest trzy, ale duże. A co to jest tak w ogóle? A nie, silver jest gorszy od żelaza. Hmm, diaksy może? Hmm? Chyba raczej nie. Nie tym razem. No w sumie po co się buduje? A może jednak? Nie no, nie ma. Zastanawiam się, czy najpierw nie wydać sobie na diamentowy kilof. To by mogło być mądre. Idźcie sobie. Nie wiem, w jaki sposób może to być pożyteczne. O, świecące grzybki. One coś robią? Nie, po prostu świecące grzybki. Glowshroom. No, ty! <clears throat> Idealnie. No i kolejny emerald. Ja muszę jakąś wioskę... W sumie widziałem wioskę wcześniej. Powinienem się do niej cofnąć. Mhm. Kolejny emerald i kolejny emerald. Ja nie mogę, tu są y, emeraldy o wiele częstsze niż ten. Ej, nie, to jest podejrzane. Dlaczego nie ma żadnego ten? Zobaczcie, jest difficulty normal. Dlaczego nie ma żadnych mobów? Ale naprawdę, to jest dziwne. Hmm.
E, przepraszam, ale ja na, ja na chwilę włączę sobie cheaty i chcę zobaczyć. Nie no. No działa. Sobie. To, to wywalę. Już przy okazji skorzystam. Te rzeczy wywalę. Ale hmm. A dlaczego one... Dlaczego one się nie respią? Mob. Mob spawning. Spawn. Nie, on nic nie ma. A, to na razie nie mogę wyłączyć. A przy wyjściu i wejściu się dopiero zrobi. To nie wiem, nie wiem czemu nie możemy spotkać żadnego potwora. Zapomniałam, że, mi, że nie mam jedzenia. Ja właśnie, czy ja się nie zgubiłem przypadkiem? Bo tak mi się trochę wydaje, że mocno. Że za daleko po prostu poszedłem. Co, co to było? No tutaj, tutaj nie, dobra, jest git. Dobra, to chyba już się cofamy, nie ma tu ciekawego do zwiedzania już. O, emerald. Regeneracja. Nie, no to ja takie lubię, jak regeneracja. Albo dobra, ale lepiej nie. Yy, tej śmieci, nieważne. Eee, to jest kolejne. Ile już emeraldów? No osiem. To nieźle. Że ja byłem na samym początku, a widzę tego diaksa dopiero teraz. O, nie jeden. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. O, za czternaście diaksów. Dobra, jestem zadowolony z tej podróży tak trochę. Tutaj? A nie, tu się tepnąłem. Tutaj, tutaj, o tutaj, o, o. Dobra, dobra. I w tą dziurkę? Nie? Nie, tak, tak, tu. O, i jestem w swojej kop-, o, w, w złą stronę.
To, aha, to jest, tu byłem. Dobra. Ja może może wracać, tylko wykopię ostatni tunel. Albo zużyję kilof. Bez użycia kilofa. Iluż nagranie trwa? piętnaście minut. No to spoko. Słychać mnie? Wszystko dobrze? Chyba tak. No i wracamy. No i fajnie. Tutaj oczywiście jako pierwsze to diamentowy kilof. Później żelazny kilof. Tutaj do przetapiania. I chyba w następnym odcinku będziemy robić sobie magazyn, bo planuję tu zrobić zejście tam, klatkę tak jakby schodową, czy coś w tym stylu i pode mną będzie magazyn. Możemy teraz zacząć, bo jeszcze jest czas. Chciałem jeszcze stworzyć, na pewno sobie chcę spodenki. Fajnie. Yy, na razie nic chyba. Nie no, ja już trochę mam pomysłów do roboty. Na przykład zrobić to, co teraz robię. Eee, iść pozbierać y, obsydian i y, iść, iść pozbierać obsydian, no i zrobić te rzeczy. T, t, wyleciało mi. I pozbierać drewno. Tylko już zapomniałem na co. Drewno na...
Nie, nie, no chcę... Yy, a tak, drewno na... Na ten. Na bookshelfy. Glowshroom. <coughs> To do śmieci. A właśnie, zapomniałam, że mam śmietnik. Nie gadaj. Ja nie mogę, co za debil. Wyrzuciłem osiem emeraldów. O wow, tutaj trzy miałem. Nice. No to chodźmy pozbierać drewno. Co innego nam pozostaje. Myślę, że Sildursy są lepsze od Chocapików, chociaż są o wiele bardziej wymagające. Chociaż może nie o wiele, ale na pewno są bardziej wymagające. Tam widzę wodę. Jak ona wygląda. A, tak samo. Myślałem, że się mnie odbije. Ale dobra. A, zaraz nie będę już miał Battle Axe. To sobie zrobię kolejnego. On jest praktycznie ani trochę drogi. A jest mocny. <laughs> Co to za particlesy były? Niedopracowane. No te właśnie, te, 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 te się też tak bagują. A tutaj się tak bagują, czy te? Coś jest po prostu z shaderami. Ale no. No trochę za duży jest efekt tych ruszanych liści. Ja bym tak nie nie Sadzonkę może? Nie tym razem. Muszę sobie zrobić checkpointa domku, bo zaraz go zgubię.
E, przycisk. Teleport? A no tak, bo y, mam włączone przez te cheaty, bo mogę się teleportować do waypointów, jeśli mam te cheat mode aktywny. Do Mexeda na przykład taki kolorek. O, patrzcie, mogę się teleportować. Tu jestem sobie w kopalni, a tu jestem w domku. Tylko nie wiem, czemu jestem w ścianie, ale to jest nieważne. Już nie będę się teleportował. E, dobra, mamy. To teraz wszystko przerabiamy. Ja bym chyba to usunął, te drzwi. Tak, i jest Battle Axe. Bardzo, bardzo jest tani. Jak na Battle Axe. Jak na siekierę zwykłą. Ja sobie wymieniam te drzwi, bo one są nie aż takie ładne jak te na, na moim teksturpaku. Czemu to jest? Dobra, nieważne. Yy, dobra. To chowam. I robimy szelfy. dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Że trzeba to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, na dwa, trzy, na czternaście. Jeszcze dwóch mi chyba zabraknie. O. Ale jestem inteligentny, prawda. Czy wyleciały? Dobra, trzy. Okej. Uff. Już się bałem, że nie odzyskam tego. Ale dobra, jest git. Zaraz tylko miejsce na enchanting, sam enchanting, no i będzie, będzie dobrze. O, Stoneaxa miałem, ale nie wiem po co w sumie. No. Hmm. Zróbmy sobie w sumie portal do, do Twilight Forest. Tutaj sobie przygotujmy. Mamy blisko zbiornik z wodą, więc to nie będzie problem. Tutaj. Stąd mogę. E, jeden diaks mamy. Teraz nie działa, co nie? Bo trzeba mieć kwiatki. A kwiatki to w sumie niby łatwo, ale to jest problem. Ty, sadzonki. Fajnie, przydadzą mi się. Sadzonkę, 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 sadzonkę. Dobra, no to o, tu też są sadzonki. No i super.
Te vanilla flowery się liczą jako... <laughs> Bo jak nie, to muszę iść po nożyce i ścinać yy, trawę. A cztery albo całe? Zupełnie się nie, nie pamiętam. A całe to jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dwanaście. Oj, ciężko. Dobra, to, to wracam do domku. Jak nie będzie teraz działać, to pójdę po prostu po nożyce. I uzupełnię. jeden, dwa, cztery. Działa? Nie. No to muszę zrobić nożyce. Tą nożyce. Teraz trawka. To spoko. Truskawki. Lubię. Dobra. Dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. No i git. Jest Twilight Forest. A, nie wskoczę tam, nie w tym odcinku. To nie, to nie jest jeszcze czas. A po drugie już jest czas, żeby skończyć ten odcinek, więc tak, tak to właśnie będzie wyglądać teraz. A ja nie wiem jeszcze, jak się korzysta z tych rzeczy. Jak się sadzi. I don't know. E, farma może na razie będzie gdzieś. Gdzieś tutaj. Taka malutka, ale będzie. Już nie mogę pobierać, to stąd będę wodę brał. Dobra, teraz. Ej.
Jest to. I jest to. Nie wiem, jak będą rosły, ale jakoś urosną. To może ze sobą będę. Diaksy oczywiście chowam. No, to myślę, że o, piękny pionek. Podoba mi się. No. No myślę, że to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No a ja się z Wami żegnam. Na razie i cześć.